Śmietnik. <laughs> Co się stało? Czekaj, co to się złego stało?
To jest śmietnik.
No ewidentnie. Dobra, zrobimy inaczej. Wciśnij X. Złap te przednie kółko. Mm. I teraz tak, zrobimy moda coś takiego. Mm. No jedź tak. I teraz trzymaj Shift i wciśnij E. Shift i E. Nie, dobra, Q. Tylko musisz najechać na... Gdzie chcesz... Trzymaj tutaj, no i Q. I Q. Q.
Czemu tu?
Trzymaj Q.
No jest tu.
Wciskaj się. Widzisz, teraz delikatnie ustawiasz kąt nachylenia. Czekaj, puść. Stop, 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 stop. Jeszcze raz. Puść Q, push shift. Widzisz, jest idealnie.
Mhm.
Teraz powinno troszeczkę lepiej być, <laughs> teoretycznie.
Powinno być na tym samym poziomie.
No mniej więcej. Nie do końca, ale le lepiej niż poprzednio. <laughs> Ogólnie lepiej niż poprzednio. Dobra, save i lecimy. Wina Fara. No właśnie możliwe niestety, że wina Fara.
Jakiego fara?
No to jest taki mod, który daje realistyczną aerodynamikę mniej więcej.
Mhm.
I on się lubi bugować. No dobra, no to znasz procedurę startową.
E,
Stabilizacja.
T.
Tak. No i spacja.
I spacja.
I trzymaj S, czyli do góry.
No ale tak...
Obróć trochę widok. O, jeszcze bardziej, bo tak widzisz z boku. Po co ci widok z boku?
No bo ja nie...
No i trzymaj S. S, S, S. Tylko delikatnie chciałem powiedzieć, żebyś najpierw...
No! <laughs>
Dobra, powtórka, bo to ogólnie wystartuje, tylko musisz delikatnie, młoda. Wiesz co, mam jedno, ja mam inny pomysł. Kółka z tyłu dajcie. Mam inny pomysł.
Jaki? Po co tap?
Nie wciskaj żaden tab.
Bo za nisko jest tyłek.
Tak, jest, ale to na razie nie chcę się kombinować.
Silnik na dach.
Tak. Eee, tak. Wiesz co, zrobimy... Musisz delikatnie. Dobra, weź spację, stabilizację.
A ile tych kerbalów jest w środku? Trzy?
Dwa.
A czemu?
Dwa, bo to jest dwuosobowy. I delikatnie do góry, S.
I co?
No delikatnie, ciągle tak wciskaj leciutko. Wciskaj, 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 tak delikatnie. O, widzisz? Widzisz? Dobra, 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 dobra. Ciśnij G. Dobra, młoda, ja puszczam wszystko, lecisz sama.
Nie! Nie!
Delikatnie, wiesz co, dam ci delikatniejsze sterowanie. Caps Lockiem ma czasem delikatnie sterowanie. No i lecisz sama.
Nie.
Ja bym ci radził zwolnić w sumie, wiesz?
A czym się zwalnia?
Kontrolem.
Ko- kontrol.
Bo widzisz, masz strasznie dużą prędkość i to jest wtedy strasznie niestabilny samolot.
I gdzie? Na tyle?
No, tak, dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kurczę.
Co kurczę?
Kurczę. Przewraca się.
A to nie szkodzi, to jest samolot, on może.
Nie szkodzi, może.
Ja chcę zawrócić, bo gdzie mam wylądować?
Dobra, wciśnij lekko E.
E.
Najpierw musisz się obrócić i S, czyli do góry podciągasz. Leciutko. Nie mocno, tylko leciutko musisz. Bo jest taki problem, że akurat przypomniało mi się, że ten samolot, znaczy ten kokpit, który wybrałaś, nie ma stabilizacji lotu, więc całą, całą kontrolę, za całą kontrolę ty odpowiadasz.
To nie jest zbyt dobry pomysł.
Nie.
To będzie...
<laughs> Nie jest za mało ciągu. Właśnie jest za dużo. Zmniejsz jeszcze bardziej ciąg, minimalnie, żeby był tylko minimalnie ciąg. Żeby był na drugiej kresetce. Widzisz?
Kresetce. <laughs>
Kresetce. O, dobra, dobra.
Nie, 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 nie.
Musisz wyprostować. Musisz obrócić Q. Musisz...
Ku jak ku.
Q jak Q.
Kuku.
Kuku. Ja bym ci radził...
To jest lot nad kukułczym gniazdem.
I patrz, i jak masz tutaj na tej na, na równi tej linii, to jesteś... Lecisz równo wtedy, nie?
Ale...
Kresecki, tak.
Kresecki.
<laughs> To będzie ciekawe doświadczenie.
Bardzo.
Ja trochę podgłośnię w ogóle grę.
Kurczę. Nie. No.
Teraz nie miałeś kontroli, bo przed chwilą, przed, na chwilę tylko, wiesz, wziąłem... O, o, dobra, nieważne.
To się, to się robi niebezpieczne.
Niebezpieczne się robi?
Tak. Jak muszę skręcić nad ląd.
No to... Chcesz ci pokazać?
Nie. Uwaga! Nie! Źle to widzę. No też tak mi się wydaje, żeby trochę dać.
Nie, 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 nie.
Nie!
Czekaj, bo nie widzę, nie widzę ile ty dałeś tego gazu.
Gazu.
Daj, daj troszeczkę.
Jestem na gazie.
Troszeczkę gazu. Dobra. Do góry, do góry. Dobra, teraz wiesz co, zrobimy taki magiczny trikor. Daj mi na chwilę. Kontrolę. Pomogę ci troszeczkę. Tylko on jest coś strasznie stabilny. Strasznie. Dobra, teraz zrobię tak. Może to coś się stało. Weź rękę. Nie, może nie strasznie niestabilny.
No.
Szczerze? Jest strasznie niestabilny.
Ja mam tym sterować.
Tak.
Kresecki. <laughs>
Ja ci zrobię tak, żeby on to automatycznie ciągle lekko dawał do, do góry nos. Dzięki czemu będzie ci łatwiej nim sterować. O, widzisz? Trochę prościej leci, nie?
Mhm.
Dobra, tak, jeżeli chcesz skręcić, to możesz użyć albo zobacz tego skręcania jak samochodem, ale to nie jest najlepszy pomysł, bo to jest tak... Widzisz, on leci teraz bardzo szybko, więc się bardzo ciężko skręca.
Mhm.
Albo po prostu obracasz się i do góry, dajesz do góry. Tylko o, o, o. Już tam mamy problem. Strasznie niestabilny samolot zbudowałaś, przyznam ci. Wiesz? Że tak niestabilnego samolotu to już dawno nie widziałem. No, tam masz lotnisko, ale nie musisz na lotnisko lądować, bylebyś wylądowała.
I co, on dziób sam pod...
Czekaj, wciśnij Alt, trzymaj Alt. Alt trzymaj i S wciśnij raz. Dobra. I stabilizuj. Trochę w lewo.
Czyli A.
Nie, czyli Q.
Mhm.
Jeszcze.
Czemu on do góry leci?
No bo to Alt i W. Raz. Jeszcze raz.
Co?
Jeszcze raz W. Alt i W.
Alt.
Dobra. No i w dół.
W.
Pamela testament spisany.
Czemu?
W lewo, w lewo, w lewo, młoda. I musisz tam polecieć. Chcesz widok z kabiny, czy tak?
Tak.
Możemy zrobić w ogóle też coś takiego. Żebyś miała widok z kabiny skorelowany z kamerą. Lepiej tak, czy nie?
Nie wiem.
<laughs> Jak Pamela, głowa w lewo, głowa w prawo. W sumie powinno być ci łatwiej też rozkminić, jak to leci, nie? <laughs> O Boże.
Uuu.
Uuu. Wiesz co by się przydało? Stój, stój, stój. Stój, nie rusz, nie ruszaj. A nie, dobra, nie mogę tego ruszyć, dobra, trudno. Zmieść ciąg. Jeszcze. Dobra. Ciśnij G.
O nie, ma na zero.
Dobrze, dobrze. Nie, ma minimalnie, nie ma na zero. Wciśnij G.
G, gdzie jest G?
Wypuszczasz podwozie w dół.
Ja mówię wam, wyląduję jeszcze.
Bardziej gdybyś tu wylądował, bo to jest nierówny teren. <laughs> Efekty specjalne. Czekaj chwilę. E, spadasz.
No to co, co robi się?
No bo masz, wolniej lecisz, więc trzeba więcej siły włożyć, żeby podnieść dziób do góry.
Uuu. Dobra.
Musisz teraz sama korygować ciągle. Nikt nie wątpi, że wylądujesz, Pamelo. <laughs> Pamelo.
A co? O, ktoś się w końcu nauczył. Tyłkiem trzeba najpierw jechać.
No tak mniej więcej. Dobrze, gdybyś jeszcze równo leciała.
Kurczę.
Kurczę.
<laughs>
Fajne są te Kerbale, co?
No.
No, a dopiero teraz przyznała, kurde.
Nie!
Ja bym na twoim miejscu podniósł dupę. Znaczy w sumie dziób. No nie za bardzo.
<laughs>
W prawo, w prawo, w prawo. W prawo. Obracaj się w prawo. W prawo się obracaj, bo lecisz na nierówny teren.
Trudno.
Do góry, do góry! O!
O nie!
Przeciągnęłaś.
O.
Przeciągnęłaś, czyli straciłaś um, siłę nośną i straciłaś kontrolę.
Mhm. Za mocno nacisnęłam.
No za mocno.
A było tak blisko.
No.
<laughs>
Pamela terrorystka. Dobra, teraz ci trochę ułatwimy zadanie i do-, do-, dorzucimy ci stabilizację lotu. Co ty na to?
No dopiero teraz.
No ja nie wiedziałem, że to nie ma stabilizacji lotu, nie?
A można było je wys- ten, żeby wyskoczyły?
Nie. Masz stabilizację lotu tutaj będzie. I to zmniejszymy moc tych... Są za mocne, nie? Lotki za mocno reagują, nie?
Mhm.
Troszeczkę poprawię twój samolot. Nie obraź się. O, powinno być lepiej. W sumie nawet bardziej do tyłu. Będzie wtedy...
Jak przeżyli? Nie przeżyli. Czy przeżyli? Ludki przeżyły?
Przeżyły, lotki przeżyły. Kabina przeżyła, o dziwo. O dziwo kabina nie wiedzieć czemu przeżyła.
No bo ja gram. Powiedziałam, że nie będę zabijać.
Póki co. Dobra, pora na żelka.
Dobra, teraz ciąg. T. T, S A S. I co jest spacja? Tak.
Czekaj, ja zastanawiam, zastanawiam się, jaką ci kamerę dać. Dam ci tam. Dobra, no, lecisz. I teraz będzie miała stabilizację. Tylko uważaj właśnie ponownie na ten tył, nie? Już delikatnie podnieś się. Lepszy pilot niż moskit. <laughs> Delikatnie do góry, do góry, do góry, do góry. Widzisz, teraz masz stabilizację lotu, nie?
Mhm.
Ale tylko ja bym na twoim miejscu zwolnił, bo jak sam widzisz, że się dziwne rzeczy dzieją. Daj na jedną trzecią. Podnieś dziób. Schowaj podwozie.
G.
G jak gear, czyli podwozie po angielsku.
Gir.
Gear. Nie girl, tylko gear.
Mówię gir.
Giry. Giry. <laughs> Giry. Zupełnie jak giry moje. <laughs>
<laughs> I co?
No to może tym razem wylądujemy cali, co?
Możliwe. Teraz mogę skręcić?
Tak. Ja ci będę za kamerę robił. Tylko teraz, żeby skręcić, to musisz y, obrócić się i do góry dawać. Rozumiesz? No i tak, i do góry. Jest. S.
Kurczę, mi się mylą T B.
S, S, ściskaj. Widzisz? Dzięki temu skręcasz. Tak jakbyś mniej więcej pływała, nie? W powietrzu.
Mhm, jestem za nisko.
No trochę nie sto metrów nad ziemią, trochę nad wodą w sumie. Jeszcze bardziej dawaj, no. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Może w końcu skręcimy.
Może. Widzisz, już, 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 już zaczynasz łapać jak się lata tym, nie?
Mhm.
Powoli.
No i teraz prostuj. Bardzo dobrze. Jak sami widzicie, sama rozkminia, jak się skręca. I do góry. Jest coś trochę łatwiej. O, przepraszam, walnąłem w mikrofon. Teraz możesz też trzymać. Musisz wciskać, możesz trzymać. Będzie troszeczkę delikatniejsze, delikatnie to działało. Tylko trochę zbyt szybko lecisz, młoda. G. Dobra. I w prawo. Musisz bardziej w tamtym kierunku celować. No, do góry, do góry, do góry. Bardzo ładnie. Prostuj. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Patrz też tutaj, nie? Bo żeby wiedziała, czy wiesz, jak jesteś powyżej tej linii, znaczy, że lecisz do góry, nie? I teraz jest dobrze. W lewo troszeczkę wyprostuj i będzie dobrze. Ej, uda ci się wylądować, nie chcę iść. Tylko do góry, do góry, do góry. Góry. Bardzo ładnie. I... Stój, stój, nie ruszaj, nie ruszaj.
O nie!
I on teraz sam powinien... Wyłącz ciąg, wyłącz ciąg. On teraz teoretycznie w tym momencie sam powinien wylądować. Całkowicie bez twojej pomocy teraz ten samolot wyląduje, jestem tego pewien. Zobaczysz. Chyba nie utra-, nie straci silnika, z naciskiem na chyba. O, ja bym na twoim miejscu hamował.
<laughs> Czym się hamuje?
Czym się hamuje?
No! No!
No pomyśl, jak, jak są po angielsku hamulce?
Cicho!
Jak są po...
Ha!
<laughs> Jak H?
Nie!
Hamulce nie są po angielsku H.
No jak są? No weź, bo zaraz walnę w górę. No jak są hamulce? No misiu, nie bądź taki.
H jak hamulacja. Hamuluj, hamuluj.
No weź no, jak się hamuje, no, wstrętna wredoto.
<laughs> Ręczny pani zaciągnęła. Wciśnij G.
G? Nie! Nie! No to za świnie!
Ale to ja powiedziałem wciśnij G, tylko napisał ja kropka P L, to wciśnij G. O, misja udana. Oh my god, to trafi na tubę, nie ma bata.
No,
Zabiłaś dwa kerbale.
co?
Zabiłaś dwa kerbale.
A i dlaczego zabiłam? Nie zabiłam ich.
No, a widzisz gdzieś ich tutaj? Bo ja nie.
Nie.
<laughs> Tak, misja udana.
No to jak są hamulce?
B!
Czyli co?
Break!
To złamać.
Tak, Wacka chyba.
A twojego chyba.
Słucham. Słucham. Że jak?
No mogłeś mi powiedzieć. P.
To się nadaje na memy.
<laughs>